Gdzie już za kilka minut rozpocznie się spotkanie trzydziestej piątej kolejki Polskiej Hokej Ligi po Prokocimiu w Krakowie. No ale do misiów jeszcze na pewno pojawi się skład gospodarzy Comarch Cracovia. Tutaj na naszych ekranach sędziowie dzisiejszego starcia. Już przy pierwszym wznowieniu tam dyskusje z sędziami, ale wszystko Rosjan Kapica opanować. Trójką wychodzą Tyszanie. Patrzmy, będzie okazja strzału, ale przeniósł Dupuy. Oj, teraz udało się przejąć krążek Racukowi. Strzał Tomiego i w ostatniej chwili Janowicz. Cracovia, wygrane wznowienie. Zamknięci Tyszanie. Strzał z ostrego kąta, świetnie. Dużo miejsca teraz tutaj w strefie środkowej. Komorski stara się to wykorzystać. Filip Komorski szukał miejsca między... Teraz patrzymy, bo Dupuy nie przejął gumy. Niemec szarżuje. Niemec! Okazja w ostatniej chwili. Nie. Rac, tam Sawicki blokuje Fucikowi widoczność i broni Fucik. Zamarkowany strzał, teraz Jeżek. Jest uderzenie i gdzie krążek? Oj, odbił Fucik. Teraz wraca i przejmuje krążek Arrak. Teraz zupełnie osamotniony Estończyk. Popatrzmy, broni Fucik, ale tutaj w tyskiej ekipie Cracovia próbuje to wykorzystać. Świetnie tutaj na dużej prędkości Kasperlik, znów Fucik. Znów faulować rywala, bo tego było blisko. Kapica zjeżdża na środek, dobre nagranie do Wronki. Krążek obok bramki. Teraz Cracovia jednak traci, będzie okazja. Zobaczmy, dużo miejsca, strzał z backhandu, jeszcze poprawka i broni Stojanowicz. I teraz nie trafił Tyszanin w krążek. A krążek na backhandzie jednak e, zmienia kierunek jazdy. Jest okazja, jeszcze poprawka z najbliższej odległości. Dupuy. Grany Bulik, czysto przez Tyszan. Komorski przed bramką, ale czekał na niego też Stojanowicz. Spotkanie, więcej pracy chyba miał Tomasz Fucik. No i zobaczymy, jak będzie to wszystko wyglądało. No więc Pociecha czeka teraz. Dopiero znalazł podaniem Wróbla, zagranie na środek, strzał z backhandu i, i Nilsson. I skutecznie Szwed przeszkodził. Teraz Wronka przejmuje e, takie niefrasobliwe. Jeszcze Wronka, strzał, broni Fucik, Kapica przed bramkę, ależ tam tłoczoni Fucik. Ciągle pasy zamykają rywali teraz pod ich bramką. Minuta do końca tej przewagi i teraz Gula uderza i gol! I w końcu krążek w bramce i pluszowe misie lądują na tafli. W tym sezonie jest kapitanem Comarch Cracovii. Właśnie Gula zaczyna atak znów pasów. Kasperlik jeszcze nie ma podania, na razie wycofanie do Dupuy.
Strzał Kanadyjczyka, ale prosto Starzyński odpychany od krążka. Traci go i ostatecznie wszystko. Kapica wjeżdża w pole bramkowe, nie, jeszcze jest Wronka i Kapica przestrzelił, przeniósł krążek krążka, ale uda się Tyszanom odzyskać. Junan. Nagranie przed bramkę, jeszcze poprawka i dwóch. Kapica. Zagranie przed bramkę i tutaj musiał być czujny straconej bramki. Tych okazji Cracovia stworzyła sobie całkiem sporo, a tylko jeden gol. A teraz będzie okazja na wyrównanie i tak też się dzieje. Krystian Mroczkowski, jeden moment nieuwagi, raz tylko urwał się w taki sposób gracz z numerem dziewiątym w czarnej dziś koszulce. No i od razu mamy jeden do jednego. Zobaczmy tutaj pomiędzy dwóch defensorów Pasów wyjechał Mroczkowski. No i kończy się. No i Tyszanie chcą iść za ciosem. Leży tam jeden z krakowskich graczy. Oj, nie ma bramki, chyba słupek. Seria rzutów karnych. Zobaczymy. Na razie zaczynamy trzecią tercję i zaczynają ją Tyszanie. Na kontrę zobaczmy. Jeziorski rozpędza się sam na sam ze Stojanowiciem. Nie, powrót, powrót Kinunena. Idź na prowadzenie tyskiej ekipy. Zobaczmy. Dipły czy Stojanowicz? Broni golkiper, podanie już nie i Galant. Jeziorski, znów Jeziorski przed szansą, broni Stojanowicz i okazja do poprawki. Też groźne kontry przeciwników. Teraz Niemec. Strzał, oj, Fucik odbija przed siebie. Przypadkiem w łyżwę, w piętę gdzieś e, krążek go nie trącił. E, byłaby wtedy kara, a tymczasem jest gol, jest Szediwy w idealnej okazji strzeleckiej. E, wykorzystuje to Czech. Mamy dwa do jednego dla Tyszan. Co się odwlecze, to nie uciecze. Patrzymy raz jeszcze. Zagranie na środek i znów w bliźniaczy niemal sposób ten gol zdobyty w porównaniu do bramki. Teraz Cracovia wysoko atakuje, udaje się odzyskać krążek, gol! dwa do dwóch, Wojtek Tomi, ależ tu się rozstrzelali gracze obu drużyn. Opłacił się ten forechecking Pasom. Krążek przejęty, nagranie do Racuka, on co prawda krążka nie przejął, ale potem guma ponownie gdzieś tam w gąszczu graczy obu drużyn. Krążek wylądował, strzał z obrotu. Byłaby pewnie okazja dla Pasów, a tak patrzymy na akcję Tyszan. Wróbel, okazja, broni chyba Tomi, Niemec, jeszcze okazja, gdzie krążek zablokowany raz po raz w centrum wydarzeń. Teraz Nilsson szuka strzału, broni. Teraz pojechał na zmianę i my patrzymy na szarżę Kasperlika, ależ okazja. Jeszcze będzie szansa, strzał, rzuca się tu Fucik. Gdzie jest krążek? Widzą go chyba sędziowie, bo nie przerywają teraz dopiero. Ależ tutaj duże zamotniony Brynkus próbuje się przedrzeć. Proszę bardzo, udało się krążek dla Cracovii, gol! Strzela bramkę Patryk Wronka. Wielkie brawa dla Brynkusa w tej akcji. Brawa dla Kapicy za asystę. No i dla Wronki za wykończenie.
Strzał bez przyjęcia. Tym razem bez. Udało się Tyszanom odzyskać. Mroczkowski, jeszcze zamieszanie, ogromny tłok, ale Cracovia wychodzi zwycięsko z tego starcia. Ja oczywiście na antenie Polski Hokej T V, więc na kolejne transmisje już teraz zapraszam.